Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w drugą niedzielę Adwentu. Ksiądz Sławek Laskowski już z nami tygodniu.
Witam, szczęść Boże. Tak, zdrowy.
Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Witajcie.
Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Marka, pierwszy rozdział i pierwsze 8 wersetów. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, <clears throat> jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. To ciekawie się zapowiada. Pierwsze zdanie takie wyjątkowe. Żaden z ewangelistów tak nie pisze, nie rozpoczyna jak Marek.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa.
<laughs> Dobrej nowiny. Nie?
A początek samo.
Tak.
Ja słyszę już Księgę Rodzaju na początku, tą arche, en arche.
Arche, początek, nie tylko w sensie początku księgi, ale także źródła, z którego się bierze jakaś rzeczywistość. I tym źródłem jest Jezus Chrystus. Ale czym jest Ewangelia, też by się warto chwilę zastanowić. Skąd się wzięło to słowo? W czasach Pana Jezusa ono miało sens całkowicie świecki i polityczny. Ewangelia to było obwieszczenie na zasadzie, to był akt propagandy politycznej skierowanej przez imperatora ku obywatelom i Niewolnikom swego imperium, że oto stało się coś dobrego.
Herolda.
Obwieszczamy wam wielką radość, ponieważ imperator pokonał nieprzyjaciół imperium, więc będzie jaki taki pokój. Cieszcie się, macie się cieszyć, bo was imperator uszczęśliwił, albo też, że imperator właśnie wstąpił na tron, koronował się, więc kończą się walki o władzę, będzie jako taka stabilizacja w królestwie czy w imperium, albo że imperatorowi urodził się potomek, więc jest następca tronu, więc znowu jest to jakaś gwarancja, że będzie względny spokój, więc uszczęśliwieni tą nowiną obywatele mają się cieszyć i wiwatować na cześć imperatora, prawda? To była propaganda polityczna, takie ewangelium, prawda, obwieszczano ludziom. Tymczasem Marek, który jako pierwszy przelał na papier swoją Ewangelię, mówi, to jest Ewangelia, ale zupełnie, zupełnie inna.
Jest dobra, dobra nowina.
Jest też imperator, jest król,
Gdzie jej źródłem nie jest jakieś orędzie polityczne, ani nawet jakaś filozofia uszczęśliwiająca ludzi, ale jest osoba. Jezus Chrystus, czyli Boży Pomazaniec, Syn Boży, który jest prawdziwym człowiekiem, który przynosi ludziom zupełnie inne przesłanie niż to, co nam ofiarują politycy, monarchowie, tyrani.
którzy, no proszę,
No, <clears throat> początek tej dobrej nowiny, bo ona się rozpoczyna od działalności Jana Chrzciciela.
i Chrzciciela.
To jest też takie istotne, nie? Że wypełnia się słowo zapisane u Izajasza, co będzie robił ten Jan Chrzciciel.
No to mi się wydaje, że jest bardzo ważne też dla nas dzisiaj to widzenie historii dziejów, którą Bóg tworzy, w której jest wszystko zapowiedziane, można powiedzieć tak ludzkim językiem przemyślane i jedno dzieje się po drugim i my wkraczamy w pewną historię, którą Bóg zaplanował jako dobrą dla nas.
No więc właśnie, kiedy mówimy o dobrej nowinie, no chcemy także my dzisiaj słyszeć dobrą nowinę, że też dla naszych czasów, dla nas dzisiaj, ludzi ogarniętych COVID-em i jeszcze innymi przepychankami politycznymi, ogólnoświatowymi, coś się dzieje. No, Chińczycy teraz biją się z Australijczykami, chcą przestać od nich kupować rudę żelazną. To uderza w Stany Zjednoczone i w Anglię, bo oni trzymają tandem. Ci chcą wziąć Chińczycy to od Brazylii.
Zmienia się układ świata.
A my do znudzenia od 2000 lat <laughs> głosimy wszystkim, także Australijczykom i Amerykanom i Anglikom, dobrą nowinę właśnie, że problem ludzkości, człowieka jest całkowicie w innym punkcie. Nie? Czy masz tą rudę, czy jej nie masz, za taką czy inną cenę. Dzisiaj mamy po prostu totalną nadprodukcję i właściwie to wszystko, co się produkuje, to są rzeczy już właściwie zbędne, bym powiedział. No, ludzie nawet nie, już tak do tego stopnia są nakręceni, że już nie wiedzą właściwie, co kupić i jeszcze w co zainwestować pieniądze.
No Amerykanie mówią, że na Marsa się przenosimy.
No, to niech się przenoszą. Ja tam wolę do Królestwa Niebieskiego.
Się przenieść.
Tak. I dlatego mamy tę dobrą nowinę na ten temat.
Tutaj poprzez Izajasza ewangelista Marek pokazuje, że problemem człowieka jest to, że on nie chce dać do siebie dostępu Bogu, który przychodzi do niego z pewną propozycją. A Bóg jest uparty i przychodzi do człowieka w sposób tak bardzo dosłowny, tak bardzo konkretny w człowieku, który ma na imię Jezus z Nazaretu.
Konkretny.
I nawiązując tutaj do tego czytania wyjętego z Izajasza, które z kolei opisuje powrót Judejczyków z niewoli babilońskiej, ta droga przez pustynię, gdzie są wysokie góry i głębokie takie wąwozy, w które można wpaść na łeb, na szyję, prawda?
Rozpadliny.
Głębokie bardzo jary. Przygotujcie drogę dla Pana, dajcie do siebie dostęp Bożemu Słowu, a wtedy doświadczycie mocy tej Ewangelii, innej niż wam proponują politycy, władcy, tyrani. Doświadczycie tego pokoju i tej równowagi, szczęścia, powodzenia, które dać może tylko Bóg.
Wiesz, i to jest ważne, co mówisz, Józef, bo popatrzcie, dzisiaj no właśnie ta misja podstawowa naszych kościołów parafialnych, znaczy właściwie wspólnot parafialnych, bo tak bym powiedział, no jakoś nie funkcjonuje. No nie ma tej transmisji, nie ma tego przejścia z tych naszych celebracji niedzielnych do środowiska. No nie jest niesiona ta dobra nowina, jakoś czuje się to. Wręcz odwrotnie, coraz mniej ludzi jakby wchłania tą dobrą nowinę, przyjmuje ją, żyje tą dobrą nowiną. I tu jest cały ten problem, że najpierw to dotyczy naszych wspólnot. Że tutaj trzeba prosić naprawdę Ducha Świętego o to światło, jak poruszyć te nasze wspólnoty, Nas, którzy jeszcze jesteśmy na tych liturgiach, na celebracjach, słyszymy taką niesamowitą rzecz, żeby to przenieść, żeby była pragnienie, chęć do tego działania.
No ale problemem jest właśnie to, co tutaj czytamy.
No.
Przygotujcie drogę dla Pana.
Tak.
Józef mówił o tych górach i dolinach, żeby je jakoś tam wyrównać, ale problem jest pycha.
Tak, no bo to mówimy o nawróceniu. No. No tak.
Że jest albo rzeczywiście taka wyniosłość, że człowiek jest odrealniony.
Właśnie. I one kompletnie.
Zróbcie miejsce Bogu w swoim życiu, prawda?
W życiu, tak.
Brak Boga w życiu człowieka rodzi to, co nazwał papież Benedykt spustynnieniem ludzkiego serca i w ogóle społeczności ludzkiej całej,
Ale w życiu konkretnym.
Tak.
prawda? To wykluczenie Boga, czyli laicyzacja, dechrystianizacja sprawia, że człowiek staje się kompletnie niewrażliwy na to, co Bóg ma do powiedzenia człowiekowi. Uznaje Boga za, tak jak mówi papież Benedykt, za zbędną hipotezę.
No i co, nie chce tego słuchać.
Hipoteza to znaczy przypuszczenie, że Bóg prawdopodobnie może istnieć, ale mnie to osobiście nic a nic ani nie dotyczy, ani nie obchodzi. Bóg jest hipotezą i na dodatek zbędną, prawda?
Tak.
Do niczego mi nie jest potrzebna dywagacja o Bogu. Ja sobie radzę, mam życie tak zakreślone, że tam dla Boga miejsca nie ma. Tak to diagnozował ten stan duchowy dzisiejszej globalnej społeczności ludzkiej papież Benedykt kilka, kilkanaście lat temu. Nie?
Tak, i wszystko się zgadza, nie? I wszystko nam pasuje, tylko dla nas teraz pozostaje pytanie, ciągle ja mówię, ale tak, bo tego owoce są takie, że życie spustynione, czyli nie ma życia, wszystko właściwie przewraca się w ruinę, nasze rodziny, te wszystkie rzeczy, które mamy, nam nie służą, bo na pustyni co ci z tego, że masz samochód, nie?
Tutaj mamy ten obraz pustyni właśnie, prawda?
Kiedy nie masz wody, nie masz co zjeść, co ci z tego, że masz telewizor, nie wiadomo co, kiedy nie ma życia.
Ale strasznie trudno zobaczyć tę pustynię. Ludzie dzisiaj jej nie widzą w ogóle, że żyją na takiej duchowej pustyni. Dla przykładu, jeśli teraz czytamy, że głosił chrzest nawrócenia i ci ludzie przychodzili i wyznawali swoje grzechy, to dzisiaj kościoły stają się coraz bardziej puste z prostej przyczyny, wydaje mi się, że ludzie nie chcą wyznawać swoich grzechów, nie chcą w ogóle się do grzechu uznawać.
Ich uznawać, nie?
Uznawać.
Najpierw uznawać, nie?
Ale wiesz dlaczego?
I z powodu tego nie przychodzą do kościoła.
A dlaczego nie chcą uznawać? No bo albo to by bardzo zniepokoi sumienia, albo mając zamiast światła mają ciemność i już wiele uczynków, wielu stanów już nie nazywa się grzechem, nie? Że to tak ma być. Człowiek się do tego już jakby przyzwyczaił w pewnym sensie.
Ja mówię, że tak bardzo zżyliśmy się ze złem, że nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić nawet, że może być świat oczyszczony z tego zła. To tak jak na przykład jest rodzina alkoholika i córka, która alkoholika najczęściej wybiera na męża właśnie Kogoś, kto ma z tym problem, bo tym się nauczyła żyć. A życie w innej sytuacji, z innym mężem, <laughs> no zobaczcie, ilu z nas, ile razy słyszeliście o tym, że właściwie to bliżej mi do piekła, bo tam będą jakieś imprezy, będzie coś działo, niż w niebie. Nie? W ogóle nieba nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, a piekło jak najbardziej.
No, ja myślę, że to jest tylko jakby słowa pokazujące dramat tej osoby, bo tu nie ma czym się chwalić, a wręcz odwrotnie, jakby człowiek tak się zastanowił na tym, co mówi, to przecież to jest dramat, nie? Nie widzieć nieba, czyli nie widzieć wyjścia z sytuacji, mając tak wielkiego właśnie króla, tak wielkiego władcę, Jezusa Chrystusa, który zniszczył, przez chrzest niszczy nasze grzechy, przez każdy sakrament pokuty pojednania daje na nowo tą naturę człowieka wychodzącego z wody chrztu i tym gardzić, to znaczy zatracić całą prawdę, nie? I dlatego mówię, tu jest ten cały nasz dramat, jak mamy teraz to zrobić, żeby przetransportować znowuż tą dobrą nowinę do naszych społeczności parafialnych, do tych wszystkich, którzy nie chodzą.
To nawrócenie. Potrzeby znowu.
Tak.
Co to jest nawrócenie?
Jan Chrzciciel głosi chrzest nawrócenia, baptizma metanoias.
No.
Metanoia to znaczy kompletny przewrót w myśleniu, nie? Że zacznij myśleć inaczej, zwróć oczy ku Bogu, który naprawdę ma ci coś ważnego do powiedzenia. Na nowo weź go jakby pod uwagę, nie?
Tak.
Zmiana myślenia.
Ja
To nawrócenie nie polega na tym, że ja się poprawię, prawda?
tak o.
Moje złe czyny przestaną się pojawiać, zastąpią je uczynki dobre. Ta zmiana ma się dokonać meta-nus. Nus to jest umysł, sposób myślenia. Meta, ten przedrostek, oznacza przewrót, po prostu zmianę
Przewrót. Mhm.
Ale w tym słowie metanoja rzadko, ja to próbowałem wystudiować gdzieś teraz, rzadko mówimy o tym, że jest związana z tym słowem metanoja, związane jest słowo skrucha.
radykalną, nie? O to chodzi.
Najpierw musi być to jakieś działanie Ducha Świętego w nas, że zobaczysz swoje życie, ale w taki sposób, że zaczynasz przeżywać jakiś wewnętrzny szok. Teraz z młodzieżą oglądaliśmy taki film o amerykańskiej modelce, top model, tak dalej. W wieku 15, wychowana w rodzinie katolickiej, chodzili do kościoła, czytali Pismo Święte, odmawiali różaniec. W wieku 15 lat odpłynęła w świat, straciła dziewictwo, weszła w film, znana z okładek najważniejszych pism i tak dalej, nie? I podczas jednej sesji zdjęciowej, gdzie mówi, stała goła, naga, nie?
Nagle zobaczyła siebie z pustymi rękami, jakby ktoś na nią patrzył z góry, podniosła oczy i zobaczyła postać, nie? Zobaczyła Jezusa, który jest zasmucony, nie? I to nią tak wstrząsnęło, że zadzwoniła do ojca, który musiał 5000 kilometrów jechać, żeby ją stamtąd odebrać, bo nie była w stanie, nie? Zmiana życia. Ale najpierw musiałby ten wewnętrzny wstrząs, nie? Jak mąż nie dostanie takiego właśnie światła, że wstrząśnie nim, że on po prostu jest strasznym egoistą we własnym domu. To się nic nie zmieni. Możesz mu mówić, nawróć się, nawróć się, zmień myślenie, a on mówi, o co wam chodzi? Przecież ja nic złego nie robię.
Tutaj jest takie dwa wyraziste obrazy, które warto sobie trochę rozczytać, które pokazują jak, a właściwie trzy elementy. Po pierwsze, Jan głosi kerygmę, czyli głośne wołanie, wręcz krzyk, który dociera do tych ludzi w Jerozolimie, 30 parę kilometrów, gdzieś tam dużo, dużo wyżej, o kilometr wyżej niż tam, gdzie on jest na tej pustyni nad Jordanem. Chyba kaznodzieje muszą prosić o Ducha Świętego, żeby kerygma, to znaczy nie jakieś grzeczne dywagacje o Panu Bogu, o humanizmie, o człowieczeństwie, o dobru i złu, takie
Nie wiadomo, o co chodzi.
Żeby głoszenie było ukazywanie mocy i ducha.
mocy i ducha, i to takie, które naprawdę otwiera serca. To po pierwsze, kerygma, warto zapamiętać. Po drugie, miejsce, gdzie to głoszenie się odbywa, Jordan, prawda? Jordan biegnie, koryto Jordanu to jest rów tektoniczny, który jest pamiątką pradawnego kataklizmu. Jakieś wielkie pęknięcie między płytą arabską, tektoniczną, a tą afrykańską. Ono biegnie tam od góry Hermonu, aż przez Morze Czerwone, gdzieś tam w stronę Etiopii. I dnem tego rowu tektonicznego ta skorupa ziemska kiedyś pękła, jakieś potworne trzęsienie ziemi tam było i tamtędy płynie Jordan, prawda? Który jest najgłębiej położoną rzeką na całej skorupie ziemskiej, prawda? Minus 300 kilometrów i minus 300 metrów oczywiście, a u ujścia do Jordanu, gdzie jest Jan, to nawet minus 400 i więcej, prawda?
Metrów.
Ten obraz wyryty w naturze jest symbolem czegoś duchowego, pewnego kataklizmu duchowego, który dokonał się też w człowieku bardzo dawno temu i którego pamiątkę my wszyscy w sobie nosimy. Ten kataklizm duchowy nazywa się grzech pierworodny, który sprawił pęknięcie między człowiekiem a Bogiem.
I to pęknięcie idzie także przez moją własną naturę, że ja nie wiem, nie rozumiem tego, co robię, bo chcę jedno, a robię coś przeciwnego i widzę, że nie mam wyjścia z tej matni, którą jest moja własna słabość jakaś, taka czy inna, moralna. I to pęknięcie idzie także przez relacje międzyludzkie, że się nie mogę dogadać z rodzicami, nie mogę się dogadać z żoną czy mężem, że małżeństwa rodziny się rozpadają, że ja chcę dobrze, a wychodzi źle i tak dalej.
Z wikarym.
Też.
I teraz Jan zaprasza tych właśnie dumnych mieszkańców Jerozolimy, religijnych, pewnych siebie i tak dalej, własnej sprawiedliwości, do zejścia do Jordanu. Na przestrzeni tych 30 kilometrów muszą zejść o kilometr niżej, do tego dna własnej rzeczywistości, żeby tam uznać to, kim są i jacy są naprawdę.
I tutaj dalej kontynuując, jest kolejny krok, że w tę rzeczywistość wkracza Pan, właśnie ta życiodajna rzeka Jordan, czyli życie z łaski, która przychodzi od Boga, daje ci tą nową naturę człowieka, który już jest Duch Świętym, oczywiście zanurzonego, w tej nowej, już masz nową naturę od Boga i możesz funkcjonować, że to nie jest taki dekadentyzm egzystencjalny, że odkryłem, że do niczego się nie nadaje i
Ochrzczonego w Duchu Świętym, tak, zanurzonego w Duchu Świętym.
Jan Chrzciciel ciebie zaprasza najpierw, żebyś zszedł do swojej rzeczywistości, przestał się bronić przed prawdą o sobie, uznał ją i wyznał jako swój grzech,
tak, w rzeczywistości tak. Nie bał się tej prawdy? Tak. Grzech?
Czy nie żyć w fikcji.
a potem w tych samych wodach Jordanu przyjdzie do ciebie Jezus Chrystus, który powie ci, twoje grzechy są ci odpuszczone, ja je biorę na siebie zamiast ciebie, biorę na siebie śmierć i daję ci Ducha Świętego.
Tak. Na siebie, dokładnie. I to jest ten cud, i to jest też posłanie Adwentu, które właśnie nam mówi, po co mamy oczekiwać Narodzenia Pańskiego, w sensie go wspominać historycznie, co ono dla nas dzisiaj znaczy, że to jest ciągle aktualne wydarzenie i ten Adwent ma nas pobudzić do właśnie też tego radosnego nawrócenia, odkrywania tej tajemnicy, że, bo to nie jest Wielki Post, a ten radosne bardziej odkrycie, tak bym powiedział, tej tajemnicy, że nie zostawił Bóg mnie samego i nie zostawia, że jest posłanie, które my mamy jako Kościół niesamowite i jak powiedziałeś właśnie, żeby Duch w nas, kaznodziejach odnowił to wołanie, mocne, bardzo mocne, ale naprawdę z radością, żeby ludzie zrozumieli, że ich wołamy, bo Bóg ich kocha, że Jezus cię kocha i dlatego woła.
Ale patrz, to co mówisz, nie? Wołamy, że Bóg kocha, ale nie jakimiś ciepłymi słowami, słuchajcie, nic się nie stało i tak dalej.
Tak. Nie, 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 nie.
Nie! Zejść naprawdę do największej prawdy, najcięższej, nie?
Tak, i nie bać się tam, że komuś się to nie podoba, że będą jakieś strajki, że tam coś nas zarzucą.
Tam, gdzie w moim życiu naprawdę cuchnie, nie?
Tak, dokładnie.
Żeby nie bać się poznać siebie.
I tam zaprosić Jezusa.
I wtedy dopiero zaczynają się Cuda, mianowicie zanurzenie w Ducha Świętego.
Cuda. Tak.
Inaczej jest niemożliwe.
Jeszcze jest jeden obraz ciekawy, króciutko, o tym, jakie jest to Słowo Boże, które głosi Jan.
Czas się skończył.
On karmi ludzi tym, czym sam żyje. Karmi się szarańczą, czyli konikami polnymi, pieczonymi pewnie, i miodem polnym, prawda?
Nie.
I wydaje się, że oprócz prawdy materialnej, historycznej, mamy tu też pewną prawdę teologiczną zawartą w obrazie tego pokarmu, bo według wierzeń ludowych, tu mamy echo tych wierzeń ludowych, szarańcza zabijała i pożerała węże, które to węże są w Biblii symbolem szatańskiego kłamstwa, niszczącego relacje Boga z człowiekiem, z sobą samym, z innymi ludźmi, nie? A więc Słowo Boże, które jakoś obnaża i unieszkodliwia w nas zakorzenione w nas kłamstwo o Bogu, o człowieku, o sensie życia, które sprawia, że ratujemy się w grzechu.
Tego węża.
Natomiast miód to jest też symbol Słowa Bożego, bardzo wyraźnie zaznaczony w Biblii, który przynosi nam siłę, słodycz i uzdrowienie. Jest lekarstwem także, nie? Takie działanie ma Słowo Boże i to jest zadanie dla kaznodziejów i dla wiernych, żeby tym pokarmem obficie karmili się, zwłaszcza przez Adwent, żeby pomogło im do tej prawdy wejść i tam spotkać Jezusa, nie bać się tego doświadczenia
I potem tak. I na końcu masz pokorę, że nie jesteś już, wiesz, że nie możesz, jak mówi, tak jest.
wejścia w pokorę, w doświadczenie zbawienia.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński. Dobrego przeżywania Adwentu.
Radosnego.